Dzień dobry, strażnik Tomasz Kosatka, Straż Miejska w Malborku. W dniach od 15 do 21 września funkcjonariusze Straży Miejskiej podjęli 116 interwencji na prośbę mieszkańców. Najczęściej dotyczyły one spraw porządkowych, takich jak spalanie odpadów na wolnym powietrzu, spożywanie alkoholu w miejscach do tego niewyznaczonych, zanieczyszczanie miejsc publicznych oraz sprawowanie nieprawidłowej opieki nad zwierzętami. Pozostałe interwencje dotyczyły osób nietrzeźwych leżących w miejscach publicznych i na klatkach schodowych. Jedna z tych osób została przewieziona do Izby Wytrzeźwień w Elblągu. Dziękuję za uwagę.
Młodszy aspirant Katarzyna Marczyk, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Policji w Malborku. W miniony weekend na drogach powiatu malborskiego doszło do 4 kolizji drogowych. Policjanci zespołu patrolowo-interwencyjnego zatrzymali 16-letniego mieszkańca Malborka podejrzanego o dokonanie rozboju. W piątek policjanci ruchu drogowego prowadzili działania ukierunkowane na zatrzymywanie kierowców, którzy nie przestrzegają ograniczeń prędkości. Policjanci nałożyli 25 mandatów w związku z ujawnionymi wykroczeniami. Wobec 3 kierowców również nałożyli mandaty za nieprzestrzeganie obowiązku zapinania pasów bezpieczeństwa podczas jazdy. Dzisiaj od rana trwała policyjna akcja Trzeźwy Poranek. Funkcjonariusze zatrzymali 6 kierujących, którzy znajdowali się pod wpływem alkoholu.